<laughs> Nie wierzę, że nie widziałam jeszcze tego odcinka. Jest genialny. Przerwa na lody. Wygląda pysznie. Lana, oglądaj, bo przegapisz. W dzisiejszych czasach make-up jest ważniejszy. Patrz. Serio, Bella? Nie widzisz, co robię? Nie śmiej się. Spójrz tylko. Teraz muszę wszystko poprawiać. Chyba że... Zaraz. Dziękuję. No spoko, zjem ręką. Jeśli nie chcesz ubrudzić się maskarą, następnym razem użyj łyżeczki jako prawdziwej tarczy ochronnej. Widzisz? Wszystko zbiera się na łyżeczce. I nie musisz martwić się o ślady na twarzy. Idealnie. Proszę, oddaję. Mam tym teraz zjeść lody? Trzeba coś poświęcić, żeby ładnie wyglądać. W tym wypadku twój burczący brzuch. Cieszę się, że w końcu udało nam się spotkać. Mam zarąbistą plotkę. Kojarzysz Amy, nie? Boże, kolejna niekończąca się opowieść. Lana potrafi owijać w bawełnę. Czekaj sekundę, muszę iść do toalety. Spoko. Poprawię za ten czas szminkę. Gdzie to lusterko? Co my tu mamy? Każda pora jest dobra na sprawdzenie, czy makijaż jest na swoim miejscu. I pięknie. Oj, róż się starł. Wyglądam blado. Nie, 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 trzeba poprawić. Zaraz wszystko wróci do normy. Jak to? Nie wzięłam go ze sobą? Niech to i co teraz? Jeśli będziesz kiedyś chciała dodać twarzy nieco rumieńców, wypróbuj tego. Weź serwetkę i odciśnij na niej ślad swoich ust. Teraz przyłóż do policzka. I jeszcze z drugiej strony. Nie martw się, poprawimy to. Zacznij delikatnie rozcielać ślad palcem. To może zająć chwilę. I drugi policzek. O tak. Wow, wygląda jakbyś nałożyła zwykły róż. Widzisz? O, mały włos. Schowam, zanim wróci. O, jesteś. Nie idź teraz do łazienki. Wystarczyło dłuższe posiedzenie i nagle plotki Lany wydają się bardzo ciekawe.
Istnieją przeróżne życiowe sztuczki, ale dla nas dziewczyn mamy mnóstwo babskich sekretów na każdą okazję. No cóż, jeśli chodzi o sztuczki dla dziewczyn, cienka linia dzieli sprytne triki od absolutnej przeginki. Widzisz? Hej, Lana! Lana! Fantastyczne włosy. Czerwony to twój kolor. No faktycznie fryz w rockowym stylu. Niezły szał, Lana. Moje nudne brązowe włosy kompletnie przestały mnie kręcić. Ble. Spokojnie, pokażę ci super łatwy trik. Spryskaj szczotkę farbą do włosów w sprayu i bum. Oto twoja eksplozja barw. Uwaga, Lili, kolor nadchodzi. Wow, włosy mienią się na niebiesko, to czary. Witamy w klubie szałowych fryzur, Lili. Każda dziewczyna wie, że jeśli chodzi o przygotowania do wyjścia, włosy to pierwsze, o co musimy zadbać. Zabieramy się za lokówkę? Najpierw przód, sprytnie, Amy. Hmm, założyć dzisiaj nową sukienkę? Wow, chyba cię trochę poraziło. A! Amy, twoje włosy! A! Już w porządku. Jakoś to naprawię. Stara skarpeta? Czemu nie? Oddziel gruby pukiel włosów od reszty. Teraz zawiąż skarpetkę w połowie długości. Mocno ściśnij. Opleć resztę włosów wokół dłuższego końca skarpetki. Proste, co? Gdy zapleciesz do końca, zawiąż wszystko gumką. Teraz druga strona i prawie gotowe. Pozostało poczekać. Zależy, jak mocno zakręcone chcesz loki, ale godzinka z hakiem powinna wystarczyć. No dobra, niech się dzieje magia. Hmm, czy mi się zdaje, czy te skarpetkowe loki są tak samo cudowne jak te zrobione na lokówce? Nie martw się, przyniosłam gaś. Ach, no cóż, wygląda na to, że stylizacja włosów jest od dzisiaj dużo łatwiejsza, co nie?
Gdy przyjemnie spędzacie czas, możecie nawet nie wiedzieć, że dziwnie wyglądacie. E, Lili, wyglądasz na nieco nawilżoną. Włosy kleją ci się do twarzy. Masz przetłuszczoną twarz. Niestety tak też może się zdarzyć w ciągu dnia. O nie, jakbym zanurzyła twarz w basenie. Ale dlaczego na drugiej randce? Ciekawe, czy znajdę coś, co mi pomoże.
Wkładki na toaletę? To się może udać. Jeśli zdarzy wam się tak świecić, przykryjcie twarz wkładką, żeby ją wysuszyć. Przyłóżcie papier do skóry i patrzcie, jak pochłania olej. Ale go dużo. Przykładajcie tam, gdzie musicie wysuszyć twarz. Będzie sucha, zanim się zorientujecie. O wiele lepiej. Wybacz, musiałam się odświeżyć. Przynajmniej twoja skóra jest nawilżona. A twój chłopak z przyjemnością będzie na ciebie patrzeć. Padam na twarz. To była długa noc. Zobacz, było fajnie. Wygląda nieźle. Większość dziewczyn wie, że koniec imprezy oznacza zmywanie makijażu. A patrząc na Wiki, to trochę potrwa. Przynajmniej ma co opowiadać. Wiesz, jak się tego pozbyć? O, mogę taśmę na chwilę? Dzięki! Wiki chyba tworzy własne narzędzie do demakijażu. Utniesz? Mam nadzieję, że zadziała. Wygląda na to, że brokat gładko schodzi. Nieźle. Co jeszcze taśma potrafi?
Coś tu nie pasuje. Stanik się skurczył, czy jak? No co jest? Coś mnie uwiera. Mam dość. Dłużej tego nie zniosę. Tu jest winowajca. To naprawdę boli. Czym to naprawić? Plasterek? Czemu nie? Zobaczmy. Najpierw zdejmę stanik. No i już. Nie kupujcie nowego stanika, jeśli wystaje z niego drut. Przytnijcie plasterek w prostokąt i zdejmijcie osłonkę. Teraz zaklejcie nim wystający drut. Nie będzie już was uwierał. Zobaczmy teraz. O niebo lepiej. Nie lubię spędzać przerw z Bellą. Ciągle tylko gada i gada. Nie da mi nic powiedzieć, ani nawet ciekawy. No to się pytam, po kiego mi dwie bluzki w tych samych kolorach? Bez sensu. E, mój sznurek.
Możesz mi oddać? Tylko jak go włożyć z powrotem? Tak, wykorzystam tę rureczkę. I to też. Wystarczy przepchnąć przez nią sznurek. Teraz włóżcie całość z jednej strony i przeciągnijcie na drugą. Proszę. Na koniec zdejmijcie rurkę. No to mówię, zadzwonię do mamy. Gdzie moja rurka? Patrz, ptak. Gdzie? Czekaj, gdzie skończyłam? O tak. Gdy kupujemy buty, często zapominamy, że trzeba je rozchodzić. Polewki strasznie mnie obcierają. Jeszcze godzina męki, matko. Prawdziwa udręka. Ale piecze. Trzeba iść dalej. Nienawidzę tych butów. Złaście ze mnie. Jest gorzej niż myślałem. Wszystko przez te buty. Rozciągaj się. Czekaj. A gdyby tak... W mych żyłach płynie zen. Nie na długo. Było blisko. Ella nic nie zauważy. No to rozciągamy. Nałóżcie puchatą skarpetkę i włóżcie z powrotem buty. Teraz ogrzejcie suszarką. Po zdjęciu skarpetek buty będą rozciągnięte. Cieszę się, że je kupiłem. Co za dzień.